Powoli, ale dużymi krokami zbliża się Bigster. Cześć, witam Was w kolejnym blogu motoryzacyjnym. Dzisiaj trochę na temat tego, co nadchodzi, a mianowicie pojawia się na horyzoncie bardzo fajne auto, które powinno pojawić się za około 4 lata w 2025 roku, a mianowicie jest to Dacia Bigster. Będzie to samochód o bardzo nowoczesnym kształcie. On już jakiś czas temu pojawił się w wersji koncept i okazuje się, że ta wersja produkcyjna może być bardzo zbliżona do tego, co pokazano w wersji konceptowej. Wrzucę Wam na ekran, jakby potencjalnie mogła wyglądać taka wersja niewypasiona, tylko taka bardziej, powiedzmy sobie, ze średniej półki. Będzie to samochód siedmiomiejscowy. Jest to trochę większy brat Dacia Duster. Wygląd zewnętrzny trochę taki bardziej kanciaty, mi akurat się bardzo podoba. Sporo takich wykończeń LEDowych, na grillu nowe logo Daci. Podobnie logo producenta pojawia się też na bokach samochodu, na dolnych listwach w postaci takich przetłoczeń. Trzeba przyznać, że wszystko razem wygląda dosyć futurystycznie i jeśli ta wersja produkcyjna będzie no tak zbliżona do tej wersji konceptowej, będzie to super wyglądać, na pewno będzie to bardzo atrakcyjny i fajny samochód. Ciekawy jestem ceny, jaką Dacia zaoferuje za taki model. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt wysoka. Jak to zwykle bywa, samochód pojawi się też w gamie marki Renault, tylko tutaj będzie się troszeczkę różnił przodem. Wrzucę teraz zdjęcie, jak to wygląda. I będzie miał zmienioną nazwę, będzie to nazwa Grand Duster. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii na temat tego samochodu. Czy to auto po pierwsze wam się podoba, czy jeśli mielibyście do wyboru przykładowo Dustera w wersji wyższego wyposażenia lub Bigstera w wersji wyposażenia średniego w podobnej cenie, to które auto byście wybrali?
W najbliższym czasie będę chciał dla Was nagrywać trochę więcej filmików właśnie takich typowo motoryzacyjnych z nowościami oraz z ciekawostkami. Natomiast tak się akurat teraz złożyło, że większość tych moich początkowych filmów kręci się jednak wokół marki Dacia. Pewnie dlatego, że posiadam samochód właśnie z tej marki. Bardzo mi się dobrze jeździ tym samochodem i być może też dlatego więcej informacji i moje zainteresowania krążą cały czas wokół Dacii. Natomiast nie chciałbym się ograniczać tylko i wyłącznie do tej marki, więc w kolejnych filmach postaram się trochę zmienić repertuar i spróbujemy zasięgnąć troszeczkę więcej informacji też o innych samochodach. Na koniec chciałbym bardzo podziękować za pozytywne komentarze pod poprzednimi filmami. Dziękuję za oglądanie i szczególnie dziękuję też osobom, które zostawiły subskrypcję i chciałyby oglądać przyszłe moje filmy. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i jak zawsze szerokości. Cześć!